Jarek, dzisiaj dwa strzelone gole. Rozmawialiśmy przed tą przerwą, mówiłeś, że chciałbyś wreszcie regularnie trafiać. No i jak już zacząłeś, to od razu dwie brameczki na dzień dobry.
Ciężko powiedzieć, bo jak wchodziliśmy w ten sezon, to z Oświęcimiem strzeliłem bramkę i myślałem, że ten worek się rozwiązał. A jednak się nie rozwiązał, to była jedyna bramka. Później rozmawiałem z tobą po meczu z Katowicami. To wtedy też powiedziałem, że mam nadzieję, że już wtedy się po tych Katowicach, że dalej się rozwiązał, ale później znowu się coś zablokowało. Nie wiem dlaczego. No, po prostu może brakuje mi trochę szczęścia. Tak jak w zeszłym sezonie miałem, co strzeliłem, to wpadało. Dzisiaj akurat miałem takie szczęście, że oddałem dwa takie strzały, że akurat wpadły dwie bramki. No mam nadzieję, że no, po 19 meczach nie było szczęścia, to może druga część sezonu będzie szczęśliwsza i że będę strzelał.
Jak ocenisz ten mini cykl przygotowawczy tej przerwie? No słyszałem, że ostro dostaliście w kość od trenera Podsiadło.
Tak, ostatnie półtora tygodnia bardzo ostro dostaliśmy i dlatego było to widać, że graliśmy do pewnego momentu i później po prostu zabrakło mi się wydaje sił. I przez to zrobiły się błędy i w końcówce nas Jastrzębie wypunktowało. No nic, no. Jedziemy w niedzielę jeszcze powalczyć. Mamy tydzień do ligi i będziemy trenować. Już wszystkie problemy, które mieliśmy do tej pory, zostały rozwiązane. Także będziemy mieli spokojniejsze głowy. Będziemy trenować i do lutego mamy czas, żeby się przygotować do playoffów.
No właśnie, zmiana decyzji. Są play-offy, drużyny 2-7 rywalizują. Będziecie mieli o co grać, także jest o co walczyć.
No tak, każdy mecz będziemy traktować tak jak przygotowanie do playoffów. Będziemy chcieli napsuć krwi wszystkim drużynom, przez to będziemy się przygotowywać i nie jesteśmy na straconej pozycji, żeby powalczyć w tych playoffach. Jest do 3 zwycięstw, także na pewno będziemy się starać sprawić niespodziankę w playoffach.
No wydaje się, że jeżeli w końcówka spotkań nie zabraknie tej koncentracji, tych sił będzie zdecydowanie więcej niż dzisiaj, to te wyniki są możliwe, no bo tak jak mówiłeś, brakło trochę sił w końcówce i Jastrzębie strzeliło wam 3 gole.
No tak, teraz jeszcze mówię, mamy do ligi jeszcze tydzień. Podejrzewam, że wtorek, środa jeszcze potrenujemy mocniej. Czwartek już będzie lekko, w piątek rozjazd i wyjdziemy już na Krakowie. No. Teraz, tak jak powiedziałem, nie, ta świeżość na pewno przyjdzie po tych ciężkich treningach i na pewno no już musi być lepiej, bo gorzej być nie może.